Witajcie moi drodzy w kolejnym naszym spotkaniu. Tworzymy nadal nasz albumik zimowy. Dzisiaj już mam podocinane wszystkie te karty do poszczególnych stron. Ja sobie tak najczęściej robię po to, żeby wiedzieć, ile mam odpadków, ile mam ścinek i co mogę dalej z nimi zrobić. I tak też się stało, że jeśli pamiętacie, to tutaj było troszeczkę krótsze i czekałam, wiedząc, że na pewno gdzieś tutaj jakaś ścinka wypłynie i wypłynęła, <laughs> więc jest tutaj, ponieważ to oklejamy tu w tyłu, z tyłu, została nam ścinka. Będziemy wycinać sobie wzorek tutaj, żeby ładnie ozdobić tą kieszonkę na, na krawędzi. I, i co? Mam przygotowane, powycinane już wszystkie elementy, żeby był troszeczkę jakiś taki, wiecie, klarowny, bo ostatnio było ciężko, wszystko takie porozrzucane. Karty też już są, to stworzyliśmy wspólnie i teraz pojedziemy dalej. Każdy według swojego gustu, smaku i poczucia estetyki będzie sobie mógł dobrać tutaj te poszczególne strony. Ja sobie podobierałam takie, tu mamy śnieżynki, te kartony są rozcięte na pół, więc tutaj jest ta strona, o której mówiłam, że będziemy mieć wodospad pionowy, więc zastanawiam się, czy nie zostawić go na ostatni odcinek, ponieważ to jest troszeczkę bardziej pracochłonne, chciałabym Wam to bardziej przedstawić, więc troszeczkę czasu tu zejdzie, a zająć się po prostu tymi stricte layoutowymi stronami, które stworzymy sobie wspólnie. Tu będzie tak i tu będzie ostatnia w ten sposób, a tu będą nasze śnieżne kule takie. Ja sobie to odłożę, żeby już się to tutaj nie poniewierało i nie daj Boże gdzieś nie zbrudziło. Karty też przygotowaliśmy ostatnio. Ja już dorobiłam resztę. Chyba ich sześć będzie potrzeba, mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Już są podklejone, wysuszone z tyłu, więc są bardzo sztywne, mocne, fajnie będzie się robiło. Tu mamy karty nasze. Więc moi kochani, nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was do, do działania, do dalszej pracy. Będziemy robili sobie teraz poszczególne kompozycje, dopasowywali będziemy je do strony, bo to jest to, o czym ja mówiłam, że... Aha, i tu mam te narożniczki też porobione już. To, o czym ja mówiłam, że jak jest karteczka na przykład yy, Może nie kartka, no do oklejenia, powiedzmy, tu jest bardziej tak zagęszczony wzór, to możemy sobie to zrobić tak, że ten layoucik zrobimy trochę w tę stronę. On nie musi być tak równiutko na środku, żeby ładnie tutaj te gwiazdy było widać. No albo jeżeli ktoś chce, no to, to, to <laughs> dlatego ja mówię kwestia gustu. To samo tutaj, żeby ptaszka było fajnie widać, chociaż go pewnie zasłonimy, ale zawsze możemy zrobić taki tutaj, wiecie, mini, i chyba tak zrobię, bo ten ptaszek się zasłoni i przykleić tego ptaszka, bo one są tutaj, widzicie, osobno do wycięcia, tylko trzeba zrobić narożnik, żeby nam potem zdjęcie ładnie wyszło. I tego ptaszka możemy sobie tutaj w tym miejscu spokojnie przykleić. Myślę, że nie będzie stanowiło to większego problemu. Zaraz zobaczymy. Może on być nawet na... No, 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 no. Zobaczcie, bo te, te kwiaty, one się pokrywają ze sobą, bo to wiadomo, że to jest ten sam wzór. O, widzicie? Będziemy myśleć. Zobaczycie, jak... Yy, Zobaczymy, jak to wyjdzie nam w trakcie tworzenia. Ale wiecie mniej więcej, o co mi chodzi, żeby, że niekoniecznie musi być ta, ta karta tak centralnie na środku, ona może być spokojnie w takim miejscu. Zobaczcie, jak na przykład tutaj jest, choć tu nie robimy, no tutaj ładny wzór, więc ten layoucik możemy zrobić sobie na boku. Nie musi być wcale na, na środku. Dobra, moi drodzy, nie będę się znowu rozgadywała. E, zaczynamy mm, naszą trzecią część, w której zrobimy sobie kieszonkę. Tutaj okleimy tę stronę, okleimy sobie już tylną stronę, żeby już tutaj mieć, jak to się mówi, spokojnie wszystko zamknięte i nie zapomnieć, ponieważ to zawsze są większe kartki. Ja wolę sobie to dociąć, bo najczęściej potem się pociacha i się zapomina o tym. To będziemy mieli pocięte, zrobimy sobie tą kieszonkę ozdobną i będziemy jechać z wszystkimi layoutami. Także zapraszam Was do pracy. I jeszcze jedno, moi drodzy, bo zapomniałabym o najważniejszym, że yy, ja sobie powyciskałam z masy takie gwiazdeczki. Yy, Nie wiem, czy ja tu mam tą foremkę? Chyba nie, chyba ją już schowałam. Żeby fajnie uzupełnić, a jest, żeby fajnie uzupełnić nasze prace. Jeżeli nie macie takich wycisków, takich foremek, no możecie zastąpić czymkolwiek innym, czy z dziurkacza wyciśniętymi gwiazdkami, jeżeli oczywiście chcecie. Więc te gwiazdeczki są i tam właśnie znalazło się na, na tym naszym pierwszym layoutie. Dokleiłam tu do choinki, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nabrało takiego uroku i postanowiłam, że będę wykorzystywać jeszcze gazę. To są dwie rzeczy, o których zapomniałam wspomnieć. Gaza przecież jest takim fajnym um, uzupełniaczem. Naprawdę wyleciało mi to z głowy. I tutaj tylko sobie tak powsuwałam pod spód, ale teraz będę już ją normalnie montowała, jeżeli będę chciała wykorzystać pod matami. Także już, już teraz zaczynamy na sto procent.
I tak, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca albumu. Już troszeczkę rzucam cień, bo jest, już się szarzy. Ale skończyliśmy na dzisiaj. Mega praca zrobiona. Jak pewnie zauważyliście, w trakcie dekorowania albumu gdzieś zatraciły mi się te gałązki, bo jakoś potem stwierdziłam, że ta gaza bardziej jednak mi tutaj pasowała. I gdzie nie już zrezygnowałam z tych gałązek, a jakby taką przewodnią stała się ta gaza, bo jakoś tak zupełnie mi no, dużo lepiej pasowała niż, niż te gałązki jednak. To sobie odłożymy i przejrzymy to, co zrobiliśmy. Mamy pierwszą stronę, drugą i trzecią.
Czwarta i piąta to będzie nasz wodospad pionowy, który będziemy robili sobie za tydzień. I tu mamy szósta, siódma i ósma strona. Przepięknie się tworzy z tymi papierami, są naprawdę bardzo urocze. Bardzo się cieszę, że dzisiaj to skończyliśmy sobie wszystko. Za tydzień zrobimy sobie ten pionowy wodospad i powpinamy karty do albumu. Ja myślę, że to będzie koniec, ewentualnie coś jeszcze z tyłu na tej kieszonce wymyślimy, bo coś tam trzeba będzie zrobić i zastanowię się jeszcze nad grzbietem, bo cały czas o nim myślę, nie wiem, czy go zostawić taki, wiecie, pusty, czy coś tam zrobić. Będę myślała na tym intensywnie. Na dzień dzisiejszy naprawdę mamy kawał roboty zrobione, więc słuchajcie, mam nadzieję, że... Aha, to mamy, czekajcie, to mamy te nasze... Mhm. Ten nasz wodospad. Mam nadzieję, że, że Wam się spodobało. To jest taki naprawdę no, typowo layoutowany, layout, layout, layoutowy, Boże, już mi się język plącze, layoutowy albumik. Ja jestem zauroczona tymi papierami, naprawdę bardzo przyjemnie mi się z nimi pracuje. Mam nadzieję, że Wam również. I co, kochani, bardzo Wam dziękuję, życzę Wam cudownego tygodnia, do zobaczenia, do usłyszenia i do następnego razu. Pa, kochani!